Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Jak widzicie po tytule znowu coś w stylu haulu, dlatego że znowu miałam spotkanie blogerek, tym razem je współorganizowałam z dziewczynami i można powiedzieć, że w sumie każda z nas coś tam zrobiła od siebie. Było to spotkanie, które nie miało takiej, takiej jednej organizatorki ani dwóch, tylko po prostu można powiedzieć, że każda z nas w jakimś sensie była organizatorką i dzięki temu myślę, że spotkanie było fajne. Myślę, że takim najbardziej pozytywnym punktem tego spotkania była licytacja, bo po prostu dwie dziewczyny z nas są zaangażowane w Fundację Maja z Bogatyni, fundację, która pomaga koniom i zwierzętom. I właśnie robiliśmy licytację produktów i za pieniądze właśnie te wylicytowane kupimy coś tym zwierzakom, przekażemy te pieniądze fundacji. Więc myślę, że to jest coś bardzo fajnego, zwłaszcza że uzbierałyśmy niezłą sumę. Na pewno uzbierałyśmy więcej niż myślałyśmy, więc to jest na pewno bardzo fajne. I tutaj mam swoją wielką walizkę, znaczy wielką, taką zwykłą kabinówkę tych prezentów. Ja zawsze ze sobą biorę na spotkania blogerskie te walizki, dlatego że powiem Wam szczerze, że to jest najwygodniejsze. A tyle tych prezentów się dostaje, że wolę po prostu mieć to w jednej walizce niż łazić z torbami na rękach. Więc mam nadzieję, że tutaj się nie pogubię. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, co dostałyśmy, no to zapraszam do oglądania. Pierwszy prezent to jest firma Claresa. Firma Claresa produkująca lakiery hybrydowe. I tutaj każda z nas dostała po dwa lakiery i nie tylko. Starałam się rozdzielić te lakiery sprawiedliwie. Mam nadzieję, że nikt nie będzie miał do mnie pretensji. Więc dostałyśmy bazę i top coat. Ja tutaj chyba top coat komuś oddałam, dlatego że mam wrażenie, że dziś jeden zaginął. Nieważne, bo ja i tak mam top coat z tej firmy, więc drugi mi niepotrzebny. <laughs> Zatem mam tutaj bazę. Top, top coat chyba gdzieś zaginął w akcji, więc trudno. Olejek do skórek, ja akurat mam trawę cytrynową oraz dwa kolory. Dwa kolory, ja, ta firma przychodziła do mnie, więc sobie można <laughs> powiedzieć, że wybrałam takie dosyć ładne. Mam nadzieję, że dziewczynom się podobają kolory, które mniej więcej rozdzieliłam. Chciałam to zrobić sprawiedliwie, ale wiecie jak to jest, jak czasami niektóre kolory są takie szalone. Więc ja mam takie dwa kolory, to jest taki, można powiedzieć, różany, taki całkiem z jednej strony taki dosyć wyrazisty, a z drugiej stonowany. I drugi to jest taki bardziej fioletowy, taki brązowo-fioletowy, taki już można powiedzieć, że jesienny. I ten różowy to jest Pink Parrot, a ten to jest Purple Snake. Więc tyle, jeżeli chodzi o firmę Claresa. Pewnie w przyszłości, jak już będę robić sobie hybrydy, bo na razie moje paznokcie odpoczywają, pokażę Wam te lakiery na Facebooku czy na Instagramie. Obserwujcie, to na pewno kiedyś je zobaczycie. Co by tutaj Wam pokazać kolejne? Może firmę SweetBath, czyli tą firmę, która produkuje różne ciekawe rzeczy do kąpieli. I dostałyśmy trzy rzeczy. Pierwsza to jest sól do kąpieli, taka w fajnym opakowaniu, już tutaj się do niej dobrałam, jak widać. I to jest pieniąca sól do kąpieli o zapachu świeżej bazylii. Bardzo fajnie. Jak pokazałam tę sól teściowej i mojemu Wojtkowi, to po prostu się zdziwili, że jest zapach bazylii. A mi się on bardzo podoba, w ogóle ja lubię takie ziołowe zapachy, więc ten produkt mi się podoba.
I dwa kolejne to są produkty do kąpieli, czyli te takie bomby, bomby kąpielowe, babeczki kąpielowe, mafinki. Akurat ta mi się trochę rozwaliła i tutaj mi się to odczepiło, więc będę musiała ją dosyć szybko zużyć. I to jest wersja Lazur Oceanu, więc ona chyba będzie taka trochę bardziej morska. I druga babeczka wygląda tak i to jest chyba czekoladowa pokusa. W ogóle te babeczki tak cudownie wyglądają, tak realistycznie, że to jest jakaś jedna wielka masakra. Kolejna firma to Eveline. Mam tutaj nadzieję, że uda mi się to złapać, dlatego że tutaj niektóre rzeczy były z różnych kategorii. I pierwsza rzecz z Eveline to jest ten krem pod prysznic do twarzy. On powędruje w inne ręce. Spodziewajcie się rozdania, dlatego że część rzeczy po prostu oddam. Nie tylko tych ze zlotu, ale też jakichś swoich, więc myślę, że możemy sobie zrobić takie świąteczne rozdanie. Ja tego produktu używać nie będę ze względu na zawartość wazeliny w składzie. Kolejny produkt z Eveline to jest dwufazówka. Balsam do ciała, balsam do ciała, granat i figa. Taki chyba dosyć lekki, ale nie zawiera parafiny z tego co widzę, więc całkiem w porządku, myślę, że ze mną zostanie. Dostałyśmy też puder, o właśnie udało mi się go złapać. Taki puder do twarzy, on jest transparentny, więc w sumie fajnie, chociaż nie wygląda na transparentny, wygląda na dosyć ciemny, ale i tak go na razie otwierać nie będę. I jeszcze z Eveline, tak mi się wydaje, że dostałyśmy maseczkę, tak, taką zabieg na stopy z algami, coś takiego. Więc tyle, jeżeli chodzi o firmę Eveline. Dostałyśmy, jak widać, całkiem sporo rzeczy. Może teraz zrobię przerywnik i pokażę Wam, co przywiozła nam Monika. Monika była właśnie jedną z uczestniczek i w związku z tym, że mieszka w Niemczech, to nam przywiozła <laughs> te żele Balea z jednorożcem. I to jest taki uroczy żel, ma tak urocze opakowanie. Tutaj mamy właśnie jednorożca z takim śmiesznym nosem. Mamy tutaj babeczkę taką uśmiechniętą, a ten y, sam żel pachnie jak, y, moim zdaniem, jak budyń waniliowy. Taki mega słodki budyń waniliowy, właśnie pachnie takim jednorożcem. <laughs> Więc dziękuję Monice, że nam te żele kupiła, zwłaszcza że powiedziała, że objechała całe miasto, żeby kupić dziewięć czy tam osiem sztuk dla nas. Dobra, kolejna firma to Elfa Pharm i z Elfa Pharm mogłyśmy sobie wybrać po dwa produkty. I ja wybrałam sobie szampon do włosów przetłuszczających się, taki duży. Ja już mam jeden szampon z tej serii i jestem z niego zadowolona, więc stwierdziłam, że może do włosów przetłuszczających się będzie jeszcze lepszy i jeszcze lepiej mi się sprawdzi. I maskę do włosów też słyszałam dużo pozytywnych rzeczy o tych maskach, ale akurat chyba o tej wzmacniającej, ale stwierdziłam, że ja mam włosy suche na końcówkach, no i może spróbuję tej wersji z lnem, czyli to jest typowa maska nawilżająca.
Dostałyśmy również maseczkę ryżową z Skin siedemdziesiąt dziewięć. Jak wiecie, ja je bardzo lubię, bo już mam ich kilka, dlatego że sobie zrobiłam zapas. Była u nas też pani przedstawicielka takiego sklepu koreańskiego z, ze Wrocławia, z ulicy Oławskiej. Zupełnie nie wiem, jak się ten sklep nazywa, zawsze zapominam w ogóle tę nazwę. W każdym razie on jest na ulicy Oławskiej i się nazywa coś tam K sto jeden, coś takiego. Gdzieś tutaj Wam napiszę, jak to się nazywa. I właśnie pani przyniosła ze sobą taką maszynkę do badania skóry i to nie było, wiecie, taki mały psztyczek do mierzenia nawilżenia, tylko wkładało się całą głowę i to robiło zdjęcia i można było w ogóle robić sobie to w makijażu, co było bardzo ciekawe. Więc y, zrobiłam sobie to badanie w makijażu, ale chętnie się przejdę tam kiedyś i zrobię sobie bez makijażu. I pani nam dała po dwie maseczki, jakieś tam różne wybrane, każda w sumie dostała inną maseczkę i ja tutaj mam jedną maseczkę taką yy, łagodzącą, można powiedzieć, i drugą taką tonizującą, więc takie dwie maseczki. Kolejna firma to Bell i z Bell dostałyśmy też całkiem sporą paczkę i e, w ogóle Wam pokażę, ile dostałyśmy kosmetyków kolorowych i myślę, że z tego wszystkiego wyjdą jakieś makijaże jedną marką, z tego względu, że mam naprawdę sporo tych rzeczy, zwłaszcza że jeszcze wiecie, że dostałam w Shiny Boxie kilka rzeczy z Bell i w ogóle jeżeli chodzi o Bell, to one mi się wszystkie podobają i wszystkie mi się przydadzą, dlatego że są jakoś tak wyjątkowo trafione kolorystycznie, więc teraz Wam pokażę, co dostałyśmy. Taką fajną paletkę pięciu cieni, naprawdę bardzo ładne, tutaj są jakieś takie bardziej brązowe, fioletowe, zielone, coś fajnego, numer cztery, taka ym, paletka cieni. To jest chyba puder. Puder matujący, taki fajny, wytłaczany. I to jest numer zero dwa i on jest bardzo jaśniutki, więc też bardzo fajnie, że dopasowany. Kolejny produkt to jest, to jest rozświetlacz, tylko że już taki bardziej brązowy. Nie wiem, czy on będzie dawał taki brązowy efekt, czy bardziej neutralny, no ale zobaczymy, to jest numer dwa. Jak nie na teraz, to na, to na lato czy na wiosnę. Kolejne rzeczy z Bell to korektor. Korektor w kolorze jeden, więc fajnie, że marki dają nam odpowiednie kolory, a nie jakieś, wiecie, ciemne dla murzynek, więc bardzo fajnie. Kolejny produkt to jest maskara jakaś taka na objętość. Na razie maskar nie używam, bo wiadomo, mam rzęsy. I trzy produkty do ust, wszystkie w dosyć fajnych kolorach. Pierwszy to jest y, Matte Liquid Lips i to jest taki odcień zero jeden, bardzo fajny, taki dosyć stonowany róż. Drugi to taki y, już bardziej neonowy róż zero sześć i to jest inna seria, bo to jest Hypoallergenic Matte. I kolejny to jest taki w sumie chyba balsamik do ust, się nazywa Nude Lipstick Secret Tale, coś takiego. I to jest taka szmineczka właśnie bardziej chyba jako balsamik i też ma całkiem ładny kolor, taki dzienny i pewnie będzie półtransparentna i to jest numer sześć, więc jak widać mam dosyć sporo tych produktów, więc aż żal nie robić kosmetyku, właśnie filmiku z kosmetykami jednej marki. Jak będę mieć nowy sprzęt, bo właśnie planuję sobie kupić nowy aparat czy tam kamerę, nie wiem co, zobaczę jeszcze, to myślę, że będę nagrywać więcej makijażowych filmów, dlatego że po prostu nie będę ukrywać, że z tym aparatem się boję, bo ja wiecie, nagram film i co z tego, skoro się okaże zaraz, że na zbliżeniach wszystko jest rozmazane i nic nie widać. To co mi z tego?
Kolejne produkty dostałyśmy od firmy Hean, więc znowu mamy kolorówkę. I jeżeli chodzi o te produkty, to tutaj mamy cztery. Yy, taką paletkę cieni, też sobie mogłyśmy w ogóle wybrać część tych rzeczy, więc paletka cieni Quattro i to jest czterysta osiem Coffee Twist, czyli taki typowo yy, brązowy w sumie, taka beżowo-brązowa paletka, taka bardzo dzienna. Taki żel do brwi, numer zero dwa brązowy, więc spoko. Tusz do rzęs oczywiście też będzie sobie czekał, więc on się nazywa Inspire Billionaire, coś takiego. I też oczywiście będzie czekał, aż spadną mi wszystkie rzęsy. I pomadka chyba coś najbardziej ciekawego, dlatego że w ogóle ma piękne matowe opakowanie i nazywa się Hean Matens. Matens yy, Lipstick i wybrałam sobie numer czterysta trzy Vogue i to jest chyba taki dosyć ciemny, właśnie taki bordowo-brązowy kolor, yy, bo stwierdziłam, że sobie też zrobimy makijaż tymi produktami, więc chciałam właśnie dopasować mniej więcej cień do pomadki. Mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało. Też załatwiła Asia, jedna właśnie z uczestniczek, prezenty od Pachnącego Domku. Pani Ania, znacie zresztą Pachnący Domek pewnie, <laughs> jeżeli oglądacie moje filmy. Pani Ania przekazała nam po jednym wosku, ale też dała kilka rzeczy na licytację, takich większych właśnie świec, żebyśmy mogły większe kwoty przeznaczyć po prostu na te zwierzątka. I wosk, który mi się trafił, to jest Vanilla Chai i to w ogóle jest ciekawe, <laughs> dlatego że to jest pierwszy wosk, jaki kiedykolwiek miałam, to znaczy mój drugi egzemplarz wosku, który był moim pierwszym. Ja lubię ten zapach. Szkoda, że mi się nie trafiło coś, czego nie miałam, dlatego że tam chyba sześć, siedem z dziewięciu wosków już miałam i dziewczyny po prostu wzięły te, których nie miałam, więc no trudno, <laughs> powielił mi się, ale akurat ten zapach całkiem lubię. Dobra, i kolejne rzeczy to jest MakeUp Revolution. Mam nadzieję, że uda mi się to wyciągnąć ładnie. MakeUp Revolution też przekazało nam kilka rzeczy. Pierwsza to jest pomada do brwi. Ja mam odcień taupe i ona chyba jest taka dosyć ciepła, więc w sumie dla mnie dobrze, dlatego że ja mam zawsze problem, że są troszkę za chłodne te niektóre odcienie. Tutaj jest w ogóle całkiem szara na zdjęciu, ale w opakowaniu jest trochę bardziej taka blond, więc zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Róż do policzków. Ja mam odcień Fusion, ale tutaj było bardzo dużo różnych kolorów i to jest taki dosyć wyrazisty różo-koral, coś takiego, coś takiego pomiędzy. Kolejna rzecz to jest pomad-, pomadka, paletka. To jest paletka y, takich mokrych rzeczy do konturowania, korektorów, bronzerów, coś takiego. Szkoda, że na mokro, bo w sumie myślałam, że to jest na sucho. Nie wiem, czy to też nie poleci do rozdania, bo zaraz Wam pokażę czemu.
I kolejne rzeczy z MakeUp Revolution to jest pomadka. Pomadka taka zwykła i to jest Dazzle, numer, numer, <laughs> nazwa. I to jest taki dosyć fajny róż. Aż się zdziwiłam, bo jest taki trochę malinowy, bardzo ładny. Zobaczymy w ogóle, czy to będzie jakiś kolor dawało, dlatego że trochę się boję tych pomadek. Ale coś, co mi się bardzo podoba i to jest ostatnia rzecz właśnie z MakeUp Revolution, to jest y, ta płynna pomadka Salvation Velvet Liquid Lacquer. E, Liquid Lip. Um, I to jest Velvet Rebel. Właśnie wybrałam sobie taki dosyć intensywny kolor, bo miałam na taki ochotę i to jest właśnie taka śliwka i on wydaje się boski. I w ogóle na ręce go miałam, to nie da się go zmyć, jest tak trwały, mam nadzieję, że na ustach będzie to samo. Więc e, możliwe, że MakeUp Revolution też jakieś testy sobie porobimy. E, jeszcze zobaczę, co oddam, ale chyba oddam tę paletkę do konturowania ze względu na to, że właśnie wylicytowałam na tej naszej licytacji paletkę na mokro do konturowania Hean, więc chyba wolę sobie zostawić taką małą, a taką dużą dać na licytację, na licytację, na rozdanie, <laughs> co ja mam z tą licytacją. Bo te kolory po prostu bardziej mi odpowiadają, a myślę, że MakeUp Revolution po prostu troszkę się bardziej ludziom spodoba. Aha, i jeszcze dwie rzeczy z Eveline, które też pójdą na rozdanie, to są lakiery, dlatego że ja, jak wiecie, nie używam normalnych lakierów, więc też pójdą. Iza Niemiec nam przyniosła gąbeczki z Oriflame do makijażu. Bardzo fajnie, dziękujemy Iza. Natomiast gąbeczka jest twarda. <laughs> Ten, kto miał w ręce Beauty Blendera, to wie, że wszystkie te inne gąbeczki, one niestety są bardzo, bardzo twarde, więc myślę, że oddam ją mamie, bo dla mnie pewnie będzie za twarda. Dobra, kolejne rzeczy. Firma Jadwiga. Jadwiga przekazała nam w sumie dwa pełnowymiarowe kosmetyki, jedną próbkę. Balsam do rąk i paznokci, który też pewnie pójdzie na rozdanie, bo ja mam za dużo takich rzeczy po prostu. Za dużo mam rzeczy do dłoni. I peeling enzymatyczny zawsze się przyda, bo wiecie, przy mojej skórze ja właśnie używam enzymatycznych, więc tym fajniej. I taką próbkę papki do cery trądzikowej. Chyba papka jest dosyć kosmetykiem kultowym z tej firmy. Zatem to, co dała firma Jadwiga. I co ja tutaj jeszcze mam? Mam tutaj jeszcze jakieś próbeczki. I to jest y, bodajże sklep My Asia. Czy dobrze mówię? Tak, My Asia. My Asia przekazała nam ym, taką maseczkę do dłoni, taką, żeby mieć rączki jak niemowlak. Y, więc to jest coś ciekawego, bo w ogóle nawet widziałam to w sklepie i nawet się nad tym zastanawiałam, więc fajnie, bardzo fajnie. I próbeczki, żel aloesowy, jakiś tam peeling, y, jakieś takie rzeczy do cery, maska na noc.
I coś takiego. Więc takie próbeczki też sobie z chęcią przetestuję. Co ja tutaj kolejnego mam, bo już tutaj dobijamy do końca. I dostałyśmy też takie mydełko z węglem bambusowym i takie dwie próbeczki różnych rzeczy. Jakichś takich bardziej z S P F-ami. W sumie nie wiem, co to jest. Napiszę Wam, skąd my to mamy, dlatego że tutaj w ogóle nie mam żadnego dystrybutora, więc nie będę Wam wciskać kitu, skąd to jest, jak nie wiem. I kolejna rzecz to jest Indigo. Indigo nam przekazało również jakieś drobiazgi. I tutaj mam znowu ten krem do rąk, tym razem inny zapach, więc <laughs> zostaje ze mną. Love Story, więc taki dosyć fajny, słodki zapach, tylko że dla mnie są bardzo perfumowane kosmetyki i powiem Wam szczerze, że za bardzo nie lubię ich używać, bo są tak mocno pachnące, że dla mnie za mocno. I tutaj mamy taki olejek perfumowany do skórek chyba i paznokci ogólnie, taki nawilżający, w tym samym zapachu. Jakieś tam naklejeczki i oczywiście zestaw tych um, różnych kremów do rąk i do ciała. To myślę, że też dorzucę do rozdania, jeżeli ktoś nie miał właśnie Indigo, to będzie sobie mógł przetestować. I jeszcze jakieś tam były drobne naklejki, coś takiego. No, więc tyle od Indigo. I w sumie to chyba tyle. Mam nadzieję, że pokazałam Wam wszystko, bo tutaj jest tego, jak widać, naprawdę mnóstwo. I jeszcze dostałam y, polówkę. Polówkę z Fundacji Maja. Taką o. Więc tak na pamiątkę. Dobra, i to wszystko, co miałam Wam do pokazania. Mam nadzieję, że po prostu się zmieściłam w jakimś sensownym czasie i mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, dlatego że bardzo ciężko mi się tutaj dzisiaj nagrywało, bo tutaj wszyscy mi głośno gadają i moja mama gotuje coś, a ja mam otwartą kuchnię, więc tam wszystko po prostu słychać. Mam otwarty salon, więc po prostu ja siedzę tutaj w miejscu, w którym wszystko słychać. Więc mam nadzieję, że było ok. Dzięki za oglądanie. <laughs> Dajcie znać, czy podobają Wam się te prezenty i czy macie ochotę wziąć udział w rozdaniu. Dzięki, pa pa.